Serwusik. Ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Jeśli tutaj dotarłeś na mój kanał, bardzo proszę Cię o zasubskrybowanie kanału. Jeśli Ci się podoba, to zostawienia łapki, ale nie takiej, bo ja niestety nie mam połowy kciuka w lewej ręce. <laughs> Może być nawet łapka w dół. Jeśli coś Ci się nie podoba, również zapraszam Cię do komentowania. Bardzo chętnie o tym przeczytam, co nie podoba się na filmie. W każdym bądź razie dzisiejszym tematem odcinka jest zawieszenie górne z głośnika. Nieważne jakiego, nieważne jaki tu jest producent, wszystko ładnie sobie tak naprawdę zakleiłem producenta. Bardzo też proszę, bo na pewno ci z Was, którzy są spostrzegawczy, na pewno odgadną, jaki to jest producent. Bardzo takich ludzi proszę o niewypisywanie w komentarzu, jaki to producent, gdyż chciałbym uniknąć jakiejkolwiek tak naprawdę dramy. Nie chodzi o to, żeby kogoś oczerniać, tylko chodzi o to jedynie, na co zwrócić uwagę podczas zakupu zawieszenia oraz tak naprawdę zawsze tego typu rzeczy można reklamować, bo to jest błąd produkcyjny, pewne rzeczy nie są dopatrzone i tak dalej, i tak dalej. A skoro maszyna może się zepsuć, to tak samo i człowiek może się pomylić. Przechodząc teraz, zawieszenie 16, 16 cm, one pasuje do głośników GDN 16x12, 16x15, 16x20. W każdym bądź razie jest to m.in. Zawieszenie stosowane m.in. w głośnikach, w kolumnach głośnikowych ZG25C, ZG15C, ZG20 myślnik 4, myślnik 44 to są małe kolumny, odpowiednik ZG50 i ZG60 również były. W każdym bądź razie, przechodząc już całkowicie do omówienia, co poszło nie tak. Mam nadzieję, że to będzie widoczne w kamerze i mnie też nie obetnie. Tutaj inaczej sobie to wezmę. Tutaj taki głośniczek, takie zawieszenie, jak widać, są dziury. Są po prostu podczas procesu produkcyjnego na formie, bo to jest forma ze stali odkuwana, tak zwane kopyto. Jest tutaj pełno dziurek takich po tak naprawdę niewyczyszczeniu samej formy, gdyż taka pianka jest wypalana tak naprawdę I przepraszam, może nie wypalana, ale pod temperaturą podczas dociśnięcia, pod dużym ciśnieniem, pod dużym naciskiem jest formowana tak naprawdę przy temperaturze i małe niedopatrzenie, gdyż tutaj jest troszeczkę to pordzewiałe, ktoś nie dopatrzył, ktoś nie wyczyścił formy po prostu. No i nakładając nowy tak jakby element na prasę, niestety takie buble wyszły. Między innymi tutaj jest troszeczkę to chropowate, nie jest ta powierzchnia taka idealnie prosta. Jak widać, mam nadzieję, że to będzie widoczne na kamerze i to wszystko tak to wygląda. Tutaj powinno to być między innymi calutkie, gładziutkie, nie takie chropowate od opiłek żelaza, jakie się dostały. Tak jak mówię po raz kolejny, niestety to jest błąd, niedopatrzenie pracownika, niedopatrzenie tak naprawdę, po prostu błąd ludzki, co się zdarza. Tak jak mówię jeszcze po raz kolejny, proszę nie pisać, jaki to producent w komentarzach. Ci, co faktycznie się kapli, ci, co są bardzo spostrzegawczy, to nie chodzi tutaj, żeby kogoś oczerniać, ale żeby zwracać uwagę na tego typu buble. Zawsze można reklamować taki towar, nieważne czy to będzie zawieszenie, czy membrana z defektami. Od tego to wszystko jest prawo dla nas, dla kupujących, żeby można było z tego korzystać, a tym bardziej jak to są zakupy przez internet. Wiadomo, na różnych portalach się widzi takie, jak to jest firma z usługami. Jak najbardziej zawsze można reklamować, jest na to czas około 14 dni. I tak to sobie wygląda. Mam nadzieję, jeszcze raz pokazuję dookoła, że to będzie widoczne, co tak naprawdę mam na uwadze. Tutaj wskaźnikiem jeszcze raz się popatrzę. O, proszę bardzo. Jest tutaj, są wypustki takie, tak jakby z opiłek metalu, wszędzie dookoła z tej wewnętrznej strony. To oczywiście nie przeszkadza w żadnym wypadku w oddawaniu swojego dźwięku podczas pracy głośnika. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jest to tylko i wyłącznie efekt wizualny. Nie będzie to wpływać na brzmienie samego głośnika. To jest tylko i wyłącznie, jeszcze raz to powtórzę, efekt wizualny, aczkolwiek małe niedopatrzenie. Jeszcze tutaj to jest takie bardzo widoczne. Małe niedopatrzenie przez producenta, jaki to wyprodukował to zawieszenie. W każdym bądź razie Jeszcze dopowiem, mianowicie, że w niektórych miejscach, tu gdzie jest to chropowate faktycznie i troszeczkę przyrdzewiałe, były faktycznie wbite opiłki żelaza. Ja je wyciągłem, ja je usunąłem, to nie ma z tym problemu, żeby je wyciągnąć. I jako tako zawieszenie już jest ok, można go bez problemu montować. W każdym bądź razie, kończąc już ten odcinek, mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe, co chciałem przekazać i widoczne na tej kamerze. Kończąc już ten odcinek, bardzo dziękuję, jeśli tutaj dotarłeś do tego momentu. Jeszcze raz Ci powiem, żebyś zasubskrybował mój kanał, pozostawił komentarz i <laughs> oczywiście łapka w górę, tylko nie taka jak tutaj w moim wypadku, bo niestety nie mam połowy kciuka, a jedynie cały kciuk. A jak nie podoba Ci się, proszę również o napisanie konstruktywnej krytyki w sekcji komentarzu. Dzięki śliczne za uwagę i do następnego filmu.